Proszę Państwa, najdłuższy miesiąc w ciągu roku, jakim jest luty, 29 dni w tym roku, bo przestępny, więc trochę dłuższy niż zazwyczaj, ale warto sobie powiedzieć, że był to miesiąc niezwykle dobry, jak chodzi o otwarcie. Na samym starcie warto zwrócić uwagę, że w poprzednim miesiącu, czyli w styczniu, zostało otwarte 21 milionów skrzynek, a w tym miesiącu to jest 31 milionów, tak, o 10 milionów więcej, więc to jest na pewno dobra informacja dla nas wszystkich. I co jest najważniejsze w tym miesiącu, dostaliśmy nową skrzynię po naprawdę, naprawdę długim czasie, po roku o takiej prawdziwej, legitnej skrzyni. Mówię tutaj o Revolution Case, no bo Anubis Collection Package, tak wiecie, przez palce traktujemy, nie? Także to my się dzisiaj zajmiemy. Na samym starcie sobie pozwolę zniknąć, żeby wam tej wykresu nie zasłaniać. I co możemy zauważyć, jak chodzi o te dwa miesiące? Nie widzę tu jakichś większych tendencji wzrostowych, spadkowych, jeżeli chodzi o dane skrzynie. Możemy zobaczyć, że top 1 Dreams and Nightmares 3,5 miliona i w tym miesiącu, proszę Państwa, również top 1 Dreams and Nightmares, tylko że już 2,5 miliona, więc ta liczba się trochę zwiększyła. Pragnę zauważyć, że jeżeli chodzi o jakby proporcje, to jest bardzo, bardzo podobnie. Na zasadzie nie ma tej skrzyni, która się jakoś turbo wybiła, nie ma skrzyni, która jakoś została turbo utopiona. Warto natomiast zwrócić uwagę na liczby i tak jak druga otwarta skrzynia, czyli ów Revolution Case, w zeszłym miesiącu została otwarta 3 miliony razy, tak w tym zakończonym możemy zobaczyć, że jest to 4,5 miliona. Więc możemy zobaczyć, że naprawdę te liczby poszły do góry, co myślę, że już było zrozumiałe na samym początku tego odcinka. Jeżeli tak na tą sprawę o 1/3 została zwiększona liczba wszystkich skrzynek, które zostały otwarte, warto o tym na pewno wiedzieć. I warto zwrócić swoją uwagę oczywiście na Kilowatt Case, czyli na najnowszą skrzynię. 2,2 miliona raza. Jak to zobaczyłem, byłem szczerze tak trochę sceptycznie tego nastawiony, gdyż warto nam wiedzieć o tym, że ów skrzynia zadebiutowała. A, to nie ta skrzynia, ta skrzynia, na tego kałacha chciałem popatrzeć. Proszę Państwa, ta skrzynia zadebiutowała dniem 7 lutego, więc jak możemy zobaczyć, tutaj dość czasu było. Inna sytuacja byłaby wtedy, kiedy ta skrzynia by weszła, powiedzmy to sobie, nie wiem, 20 lutego. No to wtedy wiadomym jest, że no nie ma aż tyle czasu, tak? Nie ma aż tyle skrzynek nawet tych dropów, żeby jakoś turbo dużo pootwierać. Tymczasem mamy tak na dobrą sprawę cały luty bez jednego miesiąca. Bez jednego tygodnia <laughs> oczywiście. Bez jednego tygodnia. W związku z czym tego czasu było dość dużo. Ale stwierdziłem, okej, no dobra, popatrzę sobie zatem na historię, w związku z czym wchodzę sobie oczywiście na luty, tylko 2023, zapytasz dlaczego? Ano dlatego, że wtedy oczywiście pojawiła się Revolution Case, czyli jak możemy tutaj zobaczyć, tutaj może dowód kiedyś to pojawiło i teraz możemy sobie zobaczyć właśnie, jak to wtedy wyglądało. Otóż Revolution Case tak na dobrą sprawę został otwarty wtedy w nakładzie 1 400 000 sztuk, czyli mniej niżeli teraz, kiedy został otwarty właśnie Kilowatt Case. I co należy tam jeszcze powiedzieć, tutaj różnica w dniach jest bardzo, bardzo niewielka. Tutaj 10 lutego, a tutaj 7 lutego, więc no 3 dni to jakoś nie ma wielkiego znaczenia. Gdybyśmy tutaj gadali o jakichś naprawdę niewielkich zestawieniach, no to wtedy by to miało więcej do powiedzenia, ale z racji, że tutaj te liczby są dosyć do siebie bliskie, no to nie zamierzam się na tym bardziej spuszczać. Coś, co warto powiedzieć, to to, że Kilowatt jest otwierany dość, dość mocno, dość, dość często. Ewidentnie ludzie lubią tą skrzynię, lubią otwierać i to widać po prostu jak gołym okiem na tym wykresie. To, co już powiedziałem wcześniej, a mianowicie, że jakoś tutaj większych tendencji takich przełomowych nie zauważam. To, że jakaś skrzynia była otwierana, to jest otwierana dalej. To, że jakaś skrzynia, no nie jest jakoś turbo na świeczniku, to dalej tak jest. Możemy zobaczyć, że wszystko mniej więcej proporcjonalnie poszło. Na dowód tego chociażby Chroma Free Case, która została otwarta w tym miesiącu 530 tysięcy razy, a we wcześniejszym miesiącu było to 420. Powiesz, no chłopie, ale spadek o 100 tysięcy, no jak to nie widzisz? No otóż widzę, po prostu zmniejszyła się ogólna liczba openingów.
W związku z czym, tak jak to mówiłem, nie dziwi mnie w ogóle ta proporcja. Clutch Case 800 tysięcy, a w tym miesiącu możemy zobaczyć, że jest to 1,5 miliona. Okej, dwa razy więcej, faktycznie Clutch Case tutaj dużo, dużo zyskał na jakiejś rozpoznawalności, dużo więcej ludzi chce go otwierać, to jest dość ciekawym wnioskiem. Mogłoby to w jakiś sposób wskazywać na to, że ludzie od tego Revolution się troszeczkę odwracają, ale też tak nie jest, no bo tak na dobrą sprawę ta skrzynia została otwarta dużo, dużo częściej, więc faktycznie może duo Clutch Case'a i Revolution Case leci jakoś do przodu. Aż mnie to ciekawi, aż sobie wejdę teraz zobaczę, co z tym Clutch Case'em się dzieje, bo przyznam szczerze, nie wynotowałem tego wcześniej, w związku z czym jest to dla mnie bardzo ciekawa statystyka, jako oczywiście posiadacz dosyć licznej armii Clutch Case'ów. Z chęcią sprawdzę, co się z nią tutaj dzieje, jak to wszystko wygląda. O, mamy tutaj dosyć ciekawą tendencję wzrostową. No dobra, zaczyna się robić interesująco. Myślę, że muszę sobie na spokojnie przeanalizować, jakoś to prześledzić, ale to jest jedna z takich pierwszych dużych tendencji wzrostowych, jeżeli chodzi o tą skrzynię, tak na dobrą sprawę czas, kiedy ona wyleciała. Więc czyżby Clutch jakoś wracał do łask, czyżby Clutch w jakiś sposób tutaj został uratowany od tego, że bardzo dużo ludzi go nie chciało otwierać, od tego, że wszyscy skupiają się na Revolution Case, no w końcu te same przedmioty i tak dalej, i tak dalej. A tutaj jednak możemy zobaczyć, że troszeczkę to się odwróciło. Jeszcze w ramach dowodu Ci pokażę, tutaj mamy dokładnie te same przedmioty, co proszę Państwa w Revolution Case, dam, dam, dam. Dokładnie to się zgadza. Więc jeżeli chodzi o liczbę openingów, warto podkreślić, na pewno na dużym plusie jest zwiększona liczba openingów. Z tego powodu, że no po prostu im więcej tych skrzynek jest otwieranych, no to też to poniekąd lepiej dla ekonomii marketu. Tak w dużym, dużym uproszczeniu, kiedyś o tym nagram osobny odcinek. Jeżeli chodzi o konkretne skrzynie, nie ma jakiejś tendencji, że jakaś skrzynia została nagle turbo bardziej otwierana, turbo mniej otwierana, tak to wygląda. Kilowatt Case zalicza bardzo, bardzo pozytywny debiut, nie ma się co tutaj przyczepić, nie jest to jakiś debiut poza skalę, na zasadzie najlepszy debiut ever i tak dalej, tylko myślę, że jest to w porządku debiut, myślę, że troszeczkę ponad przeciętną, ale warto zauważyć, że skrzynia jak najbardziej lubiana. No i na tym myślę, że możemy postawić sobie kropkę.